Ta kampania wyborcza jest bardzo ważna. Ta kampania wyborcza, kampania samorządowa jest istotna, dlatego że przecież w naszych małych ojczyznach, tutaj gdzie mieszkamy, właśnie to samorządowcy rozwiązują nasze problemy i nasze sprawy. My sobie często nie zdajemy tak naprawdę sprawy, jak wiele naszych problemów można rozwiązać tutaj na miejscu. W urzędzie gminy, w urzędzie powiatu, burmistrza, wójta czy prezydenta. Te wybory są bardzo istotne, bo najbliższe 4 lata to końcówka wykorzystania środków z Unii Europejskiej. Janusz Zemke na pewno to potwierdzi. Przecież jako eurodeputowany może powiedzieć, jakie to są wielkie możliwości, jakie to są wielkie pieniądze, a przecież pod koniec tej kadencji rozpocznie się nowa perspektywa budżetowa w Unii Europejskiej. Więc tak jak wykorzystamy te środki właśnie w samorządach, tak później będziemy mogli starać się o następne. Samorząd jest bardzo ważny, bo jest najbliżej naszych ludzkich spraw, ale mam takie poczucie i niestety takie smutne przekonanie, że ta kampania, kampania samorządowa, toczy się cały czas w cieniu kłótni i sporów tam na górze w tej wielkiej polityce. Że cały czas zamiast rozmawiać o sprawach istotnych, Krystian Łuczak na początku powiedział o programie dla województwa, ale powiedział o takich jasnych, czytelnych, konkretnych sprawach do załatwienia, do rozwiązania. Niestety zwróćcie uwagę, kiedy spoglądamy dzisiaj w telewizor, kiedy oglądamy programy publicystyczne, kiedy widzimy wiadomości, fakty czy wydarzenia, kiedy słuchamy materiałów w radio, mamy przecież przeświadczenie, że słyszymy tylko o sporach, kłótniach, kto kogo obrazi, kto jakiego bloga napisze, czy która partia bardziej obraziła drugą partię. Platforma Obywatelska i Prawo i Sprawiedliwość od dłuższego czasu próbują zawłaszczyć scenę polityczną i przestrzeń publiczną na tylko jednej podstawie takiego osobistego sporu między tymi politykami. Te dwie partie niewiele się od siebie różnią ideowo, one wyrastają z tego samego nurtu politycznego. Te dwie partie przecież kiedyś tworzyły akcję wyborczą Solidarność, a w roku 2002 w wyborach właśnie samorządowych wspólnie startowały do rad powiatów, gmin i województw. Ale przypomnijmy sobie, że rok 2005 to też Prawo i Sprawiedliwość i Platforma Obywatelska miały tworzyć wspólny rząd, prawicowy rząd, alternatywę dla Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Tak było. Te dwie partie niewiele się od siebie różnią i jedyne tak naprawdę, co ich dzisiaj różni, to nienawiść do siebie. Ta spirala nienawiści, ta agresja, która dzisiaj jest w polityce, napędzana przez te dwie polityczne partie, niestety często powoduje, że ta spirala idzie za daleko. I jest też tak, jak miało to miejsce ponad 2 tygodnie temu, że człowiek nieszczęśliwy staje się szalony, a w swoim szaleństwie sięga broni, strzela i zabija ludzi. I zwróćcie uwagę, że nawet tak tragiczne wydarzenie nie spowodowało, że politycy prawej strony sceny politycznej nie poczuli się odpowiedzialni za słowa i czyny.
I tutaj nasuwa się myśl, co zrobić i co powinno się w Polsce stać, aby było inaczej. Aby wróciła ta normalna debata polityczna i ta normalna dyskusja w polskim parlamencie i w polskiej przestrzeni publicznej. Musi wrócić równowaga, czyli spór między lewicą a prawicą. Dlatego, że to będzie spór naturalny o wizję państwa, o naszą przyszłość, o naszą obecność w Unii Europejskiej i też spór o samorząd. Jaka jest wizja lewicowego samorządu, a jaka prawicowego. Bo wtedy właśnie, kiedy będzie to spór między lewicą a prawicą, to ten spór będzie o coś. Ten spór będzie o program, o ustawę, o naprawę państwa polskiego, o pomysły, a nie będzie sporem między ludźmi. Nie będzie kłótnią między ludźmi. Jeżeli mogę na chwilę odejść od wyborów samorządowych i pofantazjować, pozwólcie. Wyobraźmy sobie, że dzisiaj rządzi prawica i główną siłą opozycyjną jest Sojusz Lewicy Demokratycznej. Czy lider tej opozycji powie, że nie poda komuś ręki? Że nie poda ręki prezydentowi wybranego w demokratycznych wyborach? Otóż nie, ja przyjmuję przy zaproszeniu od prezydenta każdego prezydenta, który jest wybrany w demokratycznych wyborach. Bo na tym polega właśnie ta jakość i te standardy w polityce. Czy wyobrażacie sobie teraz, gdyby SLD było główną siłą opozycyjną, czy my byśmy dzisiaj kogoś atakowali i obrażali? Nie, dlatego że kiedy my rządziliśmy, kiedy Janusz Zemke był ministrem, to słowo wojna, zmiażdżyć, zniszczyć, nienawidzieć nie było w ogóle używane w naszym politycznym alfabecie. Gdyby dzisiaj Sojusz Lewicy Demokratycznej był główną siłą opozycyjną, to spór toczyłby się o budżet, o politykę społeczną, właśnie o budowę przedszkoli i żłobków, aby tego było jak najwięcej. O to, czy podnosić podatek VAT, czy nie. Taki toczyłby się spór, a nie spór, kto jest gorszy i kto jakie czyni zagrożenie dla Polski. Dzisiaj te dwie partie i szczególnie liderzy tych partii muszą się opamiętać. Musi się opamiętać premier, który na swojej konwencji, konwencji wyborczej swojej partii, większość czasu nie poświęca Polsce, swojej ojczyźnie i planom na przyszłość, tylko poświęca prezesowi Kaczyńskiemu, atakując go i budując tak naprawdę wielkie zagrożenie. Jarosław Kaczyński nie jest mu dłużny. Mówi, jakim zagrożeniem jest Donald Tusk i Bronisław Komorowski. My na swoich konwencjach, zwróćcie uwagę, tak samo tu dziś, w Bydgoszczy, mówimy po pierwsze o ludziach, po drugie o programie, a po trzecie o przyszłości. Bo przecież tu dzisiaj, my właśnie w tym miejscu budujemy najbliższą przyszłość, jakże ważną dla naszych pociech i dla nas samych. Bo przecież wybory samorządowe to ważne decyzje tutaj w mieście, ale również w powiecie, w gminie, a szczególnie w województwie. Bo to przez przecież Urząd Marszałkowski, Sejmik Województwa będą przepływały wielkie środki unijne. Ale to właśnie w gminach będą podejmowane decyzje o obwodnicach, o budowie przedszkoli, żłobków, ale przede wszystkim o remoncie ulic.
I pamiętajmy jedną bardzo ważną rzecz, że przecież dziura w ulicy, bezpieczeństwo na tej ulicy, oświetlenie ulicy nie ma barwy politycznej. To jest nasza wspólna sprawa. Dzisiaj startujemy w tych wyborach, uczestniczymy w tych wyborach, pokazując najlepszych z najlepszych. Ja jeżdżę po kraju, a dzisiaj zwiedzałem wasze województwo i z kandydatkami i kandydatami roznosiliśmy ulotki, rozdawaliśmy róże, rozmawialiśmy z ludźmi. Macie naprawdę tutaj wspaniałych kandydatów, wspaniałe kandydatki. Oni wkładają serce w to, co robią. Oni chcą wygrywać te wybory, ale nie wygrywać dla diety, poklasku czy dla dobrego samopoczucia. Oni chcą wygrywać te wybory, ponieważ czują, że mają do spełnienia misję. Że chcą coś dla tego miejsca, w którym mieszkają, zrobić. To jest coś, co odróżnia nas dzisiaj od wszystkich partii politycznych. Mam wielką satysfakcję, naprawdę wielką radość w sercu, kiedy bywam w różnych regionach i widzę, jak moje koleżanki, moi koledzy dzisiaj, startując w tych wyborach, rozmawiają z ludźmi, słuchają ich. Bo tacy są właśnie ludzie lewicy. Słuchają ludzi i na bazie tego, co ludzie mówią, konstruują program wyborczy i próbują im pomagać. Nawet nie będąc jeszcze radnym czy radną, starają się już pomóc. I tutaj w Bydgoszczy widziałem wiele takich właśnie dokonań, kiedy dzisiaj z Piotrem w jednej z dzielnicy chodziliśmy po pięknym bulwarze. On mówi, tu mi się udało obronić, żeby nie było hipermarketu, wielkiego budynku, wielkiego apartamentowca. I to jest wielki sukces. Na innej dzielnicy z Łukaszem, kiedy chodziliśmy, mówi, słuchaj, tutaj mi się udało już kilka rzeczy ważnych zrobić dla tego małego osiedla, mojego osiedla, na którym mieszkam. To jest tak naprawdę dzisiaj zaleta ludzi lewicy. Ale kiedy spoglądamy na partie prawicowe, tu muszę być trochę taki uszczypliwy. Bo kiedy Platforma Obywatelska mówi do swoich kandydatów, to mówi, jak się uśmiechać mają. I wydaje instrukcję, jak trzeba się ubierać, jaki założyć krawat. Koszula ma być niebieska, więc ja dzisiaj jestem ubrany niezgodnie z instrukcją Platformy Obywatelskiej. W Sojuszu Lewicy Demokratycznej jest tylko jedna instrukcja. Jedna instrukcja, która została przekazana koleżankom i kolegom. Idźcie do ludzi, rozmawiajcie z ludźmi, ale przede wszystkim słuchajcie ludzi.